Cześć! A w dzisiejszym odcinku czego nie robimy na myjni do... Część druga. Zapraszam. Pierwsze. Nie oszczędzamy na płukaniu.
Szczególnie jeśli chodzi o płukanie końcowe wodą osmotyczną. Jeśli nie chcemy mieć zacieków na aucie, należy obficie spłukać nasz samochód.
Drugie. Nie oszukujemy na monetach.
Niestety, coraz częściej pojawiają się próby oszustwa, gdzie we wrzutnikach lądują różnego rodzaju monety z różnych dziwnych krajów, czy na przykład blaszki połączone żywicą. Nie pozwala to na umycie pojazdu, a co więcej może zablokować wrzutnik, przez co kolejni klienci będą mieli problem z wrzuceniem prawdziwych monet. Dlatego nie oszukujemy i nie próbujemy tego robić.
Trzecie. Nie driftujemy. Tym bardziej, jeśli nie mamy mocy, musimy podlewać koła wodą, żeby cokolwiek nam wyszło. Czwarte. Nie używamy szczotki bez wody.
Część z klientów używa samej szczotki bez wody, to znaczy biorą do ręki szczotkę, nie uruchamiają programu i rozcierają pianę szczotką. Niestety może to spowodować uszkodzenia na lakierze, ponieważ ten brud będziemy jedynie przesuwać po lakierze, a nie, że zostanie on wypłukany. Dlatego zawsze, jeśli chcemy już umyć auto szczotką, korzystamy z włączonego programu, tak żeby woda mogła wypłukiwać brud spod szczotki.
Piąte. Nie myjemy samochodu rozgrzanego, ani nie pryskamy wprost na rozgrzane tarcze hamulcowe.
Nie stosujemy chemii na rozgrzany lakier. W przypadku rozgrzanego lakieru chemia może zadziałać bardzo agresywnie, powodując uszkodzenia lakieru. Podobnie nie można pryskać wodą rozgrzanych tarcz hamulcowych, gdyż może dojść do ich wygięcia. Należy zawsze chwilę odczekać przed użyciem ostrego strumienia wody.
Śledź nas w social media, a ja uciekam do mycia auta.